Wrażenie jest tak ogromne, gdy wchodzi się do grobu.
Mamy jeszcze półtorej godziny wolnego czasu. Duża część grupy przyszła jeszcze do Grobu Pańskiego. Jakie emocje! Weronika, powiedz, dlaczego nie poszłaś na suknię szukać torebki albo innych zakupów, tylko przyszłaś jeszcze do Grobu Pańskiego?
Mimo że tutaj byliśmy, wrażenie jest tak ogromne, gdy wchodzi się do grobu. Wcześniej nie widziałam żadnego zdjęcia, jak to wygląda wewnątrz. Jest to skromne miejsce, natomiast tak bardzo poruszające, że mimo że mamy ostatnie minuty pobytu tutaj, zdecydowaliśmy się przyjść, stanąć w kolejce i do ostatniej chwili czekać, aby móc jeszcze raz zaznać tej miłości i tych emocji, które tam są w środku.
W Grobie Pańskim jesteśmy kilka sekund i zaraz musimy wychodzić, ponieważ za nami kolejne osoby czekają. Krzysztof, nie przeszkadza to tobie, że wchodzimy tam dosłownie na chwilę? Jak
Nie, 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 nie. Tak jak żona wspomniała, emocje są tak niesamowite, że myślę, że warto poczekać. Kolejka mimo że długa, to idzie sprawnie. Zapraszamy wszystkich, bo warto.
A mamy ogromne szczęście właśnie dzięki temu, że przyjechaliśmy tutaj w lipcu. Kolejek praktycznie nie ma. Wchodzimy do Grobu Pańskiego, można powiedzieć, z marszu.